Witam serdecznie, Trygon Powietrza na moim kanale, Bliźnięta, Wagi oraz Wodniki. Zapraszam do czytania tygodniowego od osiemnastego do dwudziestego czwartego kwietnia. Sprawdzimy, kochani, energię na ten czas, pracę, finanse, uczucia, zdrowie. Pamiętajcie, że czytania te są ogólne, one nie muszą rezonować z każdym z Was. Jeżeli macie ochotę na czytania prywatne, zapraszam do kontaktu. Adres mailowy znajdziecie pod tym filmem. Dowolna ilość pytań pięćdziesiąt złotych i czytania roczne z uwzględnieniem każdej sfery życia sto złotych. W tym również możecie mi zadać kilka pytań. Wykonuję rytuały oczyszczające, przyciągające miłość, finanse, rytuały separacyjne oraz bransoletki z naturalnych kamieni ze znakami zodiaku na zamówienie. W dziale Karty Społeczność znajdziecie pełną ofertę wraz ze zdjęciami i opisami. Pamiętajcie proszę, kochani, żeby dobrać odpowiedni kamień dla swojego znaku zodiaku, wówczas działa on jak osobisty amulet. A tymczasem przechodzimy już do czytania tygodniowego. osiemnastego do dwudziestego czwartego kwietnia, trygon powietrza, bliźnięta. Bliźnięta, co tam dla Was, moi drodzy, w tym tygodniu? Okej, jeżeli jesteście osobami wolnymi, widzę tutaj poznanie kogoś przez internet bądź na wyjeździe. Tu jest szybka komunikacja, telefony, es em esy, maile, WhatsApp. Poznajecie jakąś bratnią duszę, kochani. Prawdopodobnie bratnia dusza, osoba z przeznaczenia, bo tu jest miłość, spełnienie mm, i generalnie takie fajne połączenie, arcykapłanka. Może to być ryba, rak, skorpion, ktoś bardzo uczuciowy, ktoś bardzo wrażliwy, ktoś bardzo empatyczny, tak? Z sercem na dłoni. I tutaj ta osoba może być do stałej relacji. Może to być, jeżeli jesteście mężczyznami, kobieta, która już jest czyjąś matką, jest po rozwodzie, tak? Pewna siebie, dojrzała, może prowadzić własną firmę, wie, czego chce. I tu przychodzi nam sprawiedliwość, czyli to może być też relacja karmiczna, e, która gdzieś tam była Wam odgórnie pisana, także możecie w tym tygodniu spodziewać się takiej swojej drugiej połówki przeznaczeniowej. E, tu przede wszystkim jest duży kontakt telefoniczny, internetowy, jest taka właśnie komunikacja zdalna. Co Was może zasmucić? Walka w pracy, kochani, brak finansów, brak docenienia, brak finansów, tu jest konkurencja, walka, jakaś walka nie fair, przede wszystkim nieuczciwość w pracy. I będziecie podejmować decyzję, czy nadal w tej pracy mm, zostać i tutaj wykonywać swoje obowiązki, czy może nie lepiej coś znaleźć innego, coś lepszego, gdzie jest właśnie lepsza atmosfera, tak? Bo wiadomo, że atmosfera w pracy też wpływa na nasze wyniki tej pracy, którą tam wykonujemy. Także tutaj też no, ona musi być zdrowa. Musi być zdrowa atmosfera, no bo inaczej nie jesteśmy w stanie się skupić, funkcjonować, no i później, jeżeli ktoś Was nie docenia, no to wiadomo, że też no nie chcecie tkwić w miejscu, w którym czujecie się po prostu źle. Także tutaj na to będzie trzeba zwrócić uwagę. Zdrowotnie mamy trójkę mieczy. Trójka mieczy to są problemy z drogami oddechowymi, mogą się pojawić zaburzenia równowagi kwasowo-zasadowej, także tutaj w tym tygodniu, kochani moi, zwróćcie na to uwagę. Pamiętajcie, że zdrowie jest najważniejsze, także nie warto tego bagatelizować. Zapraszam Was serdecznie do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Zodiakalne wagi. Moje drogie wagi, co tam dla Was? Okej, moje drogie wagi, tu jest koło fortuny, jakieś zmiany przeznaczeniowe na pozycji, co Wam może miłego się przydarzyć, czyli coś fajnego, coś miłego. I teraz tak, los Wam może pokazać wartościową ścieżkę, którą warto podążać w tym tygodniu, tak? Możecie obrać nowy kierunek, nowy kurs. I teraz tak, tu są kochankowie, jest jakaś decyzja do podjęcia, jakieś wybory, one nie muszą być łatwe, tak? Natomiast one będą bardzo potrzebne, bo Wy jesteście zamknięci w swojej mentalnej klatce. Nie widzicie jakiegoś sposobu, jakiegoś wyjścia z danej sytuacji. Mam wrażenie, że chodzi o uczucia, bo tu jest życie na uwięzi kogoś bądź czegoś, to jest taka manipulacja. Może macie też koziorożca w otoczeniu, nie wiem, ale widzę wycofanie, rozdzielenie sypialni małżeńskiej, widzę jakieś smuteczki, no i taka potrzeba pobycia w samotności, przeanalizowanie wszystkiego, spojrzenie na sytuację z innej perspektywy, zastanowienie się nad tym, czy dalej warto tkwić w tej relacji, tak? Wisielec mówi o tym, zatrzymaj się, przemyśl, kontempluj, bo może sprawa wygląda inaczej niż tobie się wydaje, tak? My czasami idealizujemy partnera. Natomiast tutaj sprawy przybierają szybki obrót yy, i Wam mogą się bardzo szybko otworzyć oczy. Bardzo szybko Wam się otworzą oczy na tę osobę i może postanowicie po prostu coś zamknąć. W pracy, kochani, macie walkę z silnej pozycji. Tutaj yy, o wszystko musicie co prawda zawalczyć, przepychać się łokciami, ale wygracie. Wygracie, bo to jest Wasza sprzyjająca Wam karta i ona mówi o tym, żeby się skupić na tym, co jest dla Was wartościowe i ważne. Zdrowie, czwórka kielichów. Tu są niedomagania układu limfatycznego oraz powiększenie węzłów chłonnych, także tutaj na to zwróćcie uwagę w tym tygodniu. Zadbajcie o swoje zdrowie, nie przeziębiajcie się i tutaj, kochani, jeżeli wychodzicie na spacery, a jest wiatr, no to chociaż apaszkę załóżcie, tak? Bo z węzłami nie ma żartów, one potrafią boleć. Także tutaj taka wskazówka od kart. Ja Was zapraszam, kochani, do czytań prywatnych, bo wtedy zrobię Wam wgląd osobisty. To czytanie oczywiście jest ogólne. Zapraszam na rytuały oczyszczające, miłosne, finansowe, separacyjne i po bransoletki z Waszym znakiem zodiaku. Trzymajcie się ciepło i na koniec zapraszam wodniki.
Okej, moje drogie wodniki. Hmm, hmm, bardzo fajnie, miłośnie, uczuciowo. Mhm, czwórka buław, księżniczka kielichów. No, miłość rośnie wokół nas. Planujecie jakiś wspólny wyjazd, wspólny wypad gdzieś, tak? To jest zaproszenie na randkę, na imprezę. Możecie myśleć o wspólnym zamieszkaniu, jeżeli od jakiegoś czasu się spotykacie. Natomiast tu jest fajna, e, fajna relacja. Fajna relacja, dużo uczuć, dużo wsparcia. As mieczy mówi o szansie wyjaśnienia sytuacji w szczerej rozmowie. Wy też macie ze sobą o czym rozmawiać. Jesteście przyjaciółmi, partnerami. Jest takie fajne wspieranie się, więc myślę, że macie szansę tutaj rozwijania tej relacji. A jeżeli jesteście singlami, możecie poznać kogoś do fajnej relacji, tak? Natomiast mam wrażenie też, że troszeczkę czujecie się przeciążeni. Może po prostu ta energia teraz, bo mamy, jakby nie patrzeć, tego barana, słońce w baranie. Trudne energie są ostatnio, dużo osób właśnie narzeka, że no ciężko jest cokolwiek zdecydować, cokolwiek zrobić, także kochani, tutaj e, widzę, że ta miłość będzie Was uskrzydlać. Natomiast drogie wodniki, Wy jesteście przeciążeni odpowiedzialnością za rodzinę, finanse, tutaj dużo pracy. Osoba na tej karcie dźwiga dziesięć pałeczek, ona już nie ma siły, jej się uginają kolana, tak? Jest ciężko. No i jest takie zasiedzenie, taki zastój, marazm, no co tutaj dalej zrobić? Natomiast ja widzę, że w pracy jest fajna równowaga w dawaniu i braniu, jest możliwość awansu, podwyżki, ktoś Was doceni. No i karta papieża. Pamiętajcie o wypełnieniu pitów, wniosków, tutaj podpisywanie umów, wizyty w urzędach, w sądach. Tego typu sprawy Was czekają w tym tygodniu, więc warto się na tym skupić. A zdrowotnie trójka pentakli, czyli hormonalne zaburzenia przemiany materii, ale tu są też pokazane alergie pokarmowe, więc warto by na to zwrócić uwagę, bo kochani, zdrowie jest najważniejsze. Ja widzę ogólne przeciążenie u Was, no takie zmęczenie. Myślę, że warto teraz więcej czasu spędzać na świeżym powietrzu, dotleniać organizm, tak, suplementować się witaminami tymi naprawdę dobrymi, nie byle jakimi. I tak samo, kochani, z tym związkiem. Macie fajną energię, faj, fajną osobę przy sobie, doceńcie to. Doceńcie. Tu jest nawet chęć wejścia w, w związek małżeński, bo karta papieża też mówi o małżeństwie. Więc możecie przyszłościowo już myśleć o zawarciu związku małżeńskiego, jakieś zaręczyny, może planujecie podczas majówki się zaręczyć i tu już gdzieś będziecie szukać pierścionka, a jeżeli jesteście kobietami, to możecie właśnie gdzieś tam przeczuwać, że partner już szykuje niespodziankę dla Was. Mm, także bardzo ładne energie. Ja Was, kochani, zapraszam do czytań prywatnych, zapraszam na rytuały miłosne, finansowe, separacyjne i do zakupu bransoletek z Waszym znakiem zodiaku. Życzę udanego tygodnia, trzymam kciuki, pozdrawiam.